Gościem ISBnews.TV podczas Kongresu Nowej Mobilności 2023 jest pan Marcin Michalski, dyrektor Departamentu Finansowania Projektów Inwestycyjnych PKO BP.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Panie dyrektorze, proszę powiedzieć, jaka jest dzisiaj rola instytucji finansowych we wspieraniu elektromobilności, zielonych projektów, generalnie zielonej gospodarki?
Ta rola jest bardzo szeroka i oczywiście zaczynamy od finansowania takich przedsięwzięć, zarówno na poziomie klienta detalicznego, jak i klienta korporacyjnego. Oferta produktowa banku zakłada finansowanie w formie zielonych kredytów, zielonych obligacji, czy też finansowań zrównoważonych. My także staramy się w tych procesach doradzać naszym klientom, czyli podpowiadać, jak osiągnąć cele zielone, jak przygotować się do procesu inwestycyjnego, żeby te cele osiągnąć. Z naszego punktu widzenia ważne jest to, żeby cele były ambitne, realistyczne i możliwe do zmierzenia. I uważamy, żeby zielona transformacja miała sens i jej efekty były widoczne, to każdy z interesariuszy tego procesu musi widzieć korzyści z niego wynikające. I dopiero w takiej sytuacji te procesy mają miejsce i one są rentowne i przysparzają korzyści wszystkim zainteresowanym. Natomiast jeżeli chodzi o sam sektor elektromobilności, to finansujemy zarówno łańcuch dostaw w sektorze elektromobilności. Dla przykładu w ostatnim czasie sfinansowaliśmy fabrykę separatorów do baterii elektrycznych, finansujemy producentów pojazdów elektrycznych, na przykład w sektorze transportu publicznego, czy też finansujemy przedsiębiorstwa zajmujące się zarządzaniem flotą. Widzimy, że rzeczywiście jesteśmy na etapie, kiedy zmiana technologiczna jest już na takim etapie, że te projekty są przyjmowane nie tylko przez powiedzmy testerów tego typu produktów, ale ich odbiór jest coraz szerszy i przy wsparciu regulacyjnym, który my mamy zarówno w Europie, jak i w Polsce, te projekty będą coraz bardziej się rozwijać, będzie ich coraz więcej i jako bank chcemy aktywnie w tym procesie uczestniczyć.
A może pan powiedzieć, jaka to jest na dzisiaj skala finansowania? Czy to w złotówkach, czy na przykład procentowo, ile jest z całej puli, którą bank wyasygnował na takie cele inwestycyjne, pomocowe dla przedsiębiorców, ile jest zielonego?
Jeżeli mówimy o finansowaniach zielonych ogólnie, nie tylko w sektorze elektromobilności, to mówimy już o kwotach idących w miliardy złotych, tak? To są finansowania w sektorze odnawialnych źródeł energii, to są finansowania w zakresie gospodarki obiegu zamkniętego, oczywiście elektromobilność, to są też finansowania transformacyjne, kiedy mamy przedsiębiorstwa działające w sektorach wysokoemisyjnych które chcą ograniczyć emisyjność, pozyskać zielone źródła energii i w tej nowej rzeczywistości aktywnie uczestniczyć.
Czy to jest jakiś wyraźny trend wzrostowy, można to pokazać na wykresie, że jest wyraźnie, idzie to do góry i będzie szło nadal?
Zdecydowanie tak, my widzimy przyrost bardzo szybki, powiedziałbym wręcz, że w skali logarytmicznej. Jest duże zainteresowanie przedsiębiorców, duża oferta sektora bankowego, duża oferta środków publicznych i spodziewamy się, że w kolejnych latach tych projektów będzie coraz więcej.
A czy są jakieś bariery wejścia, czy też bariery związane z przepisami, z prawodawstwem, które być może ograniczają, bo mogłoby być jeszcze lepiej?
Jeżeli miałbym się skupić tylko i wyłącznie na sektorze elektromobilności, to pewnie warto by było zwrócić uwagę na dwa elementy. Oczywiście ich jest więcej, ale takie dwa główne to raz, jak wygląda łańcuch dostaw. I widzimy, że na razie ten łańcuch dostaw, czy cały proces produkcyjny jest zdefiniowany przez dostawców azjatyckich. Tam te technologie są najbardziej rozwinięte. Z punktu widzenia instytucji finansowej, czy też naszych klientów, no to powoduje, że jest dużo znaków zapytania, czy na etapie dostawy wszystko jest pod kontrolą, więc rzeczywiście ten trend, który się pojawia w Europie, żeby skracać łańcuchy dostaw, żeby je regionalizować, on pozwala na wyeliminowanie i ryzyka logistycznego, i de facto ryzyka politycznego, które tutaj się pojawia. No a drugim takim ważnym elementem jest integracja w ramach łańcucha dostaw, bo wtedy mamy jako producent koszty pod większą kontrolą, a tym takim dodatkowym elementem, który też myślę, że którego też musimy się wszyscy nauczyć i który zrozumieć, to jest, jak wygląda struktura sprzedaży. Bo ten tradycyjny model sprzedaży aut, gdzie są kupowane auta za gotówkę, za kredyt, on wydaje się zmierzać do innych rozwiązań, do kupowania aut w systemie abonamentowym. I to też jest nowość. Musimy zrozumieć, jak tutaj będą generowane przepływy pieniężne i jak klienci odnajdą się w tej ofercie, osoby fizyczne czy przedsiębiorcy kupujący pojazdy, bo to też jest ważny element oceny. I to są pewnie w tej chwili takie dwa główne elementy ryzyka. Oczywiście ryzyko technologiczne też cały czas w procesie jest, ale widzimy, że z każdym rokiem mamy coraz bardziej wydajne platformy napędowe, baterie, więc uważamy, że tutaj no to ryzyko będzie coraz mniejsze w kolejnych latach.
A odwracając to pytanie, to co Pan mówił, jak to wygląda od strony banku? Czy to są ryzykowne inwestycje, ryzykowne finansowanie, czy raczej traktujecie to jako normalne, bezpieczne i rentowne?
Myślę, że to tak jak w każdej innej części gospodarki. Mamy szereg zapytań od przedsiębiorstw, które de facto są startupami i takie przedsiębiorstwa, czy to jest sektor elektromobilności, czy to jest sektor wydobycia pierwiastków, czy sektor telekomunikacyjny, to nie są przedsiębiorstwa, które zaczynają, czy powinny zaczynać szukać pieniędzy w bankach.
No właśnie.
To są przedsiębiorstwa, które początkowo finansują się z kapitału, potem szukają finansowań na przykład w funduszach venture capital, a potem, kiedy są już dojrzałe w takim sensie, że ich produkcja czy działalność staje się rentowna, to jest ten właściwy moment, żeby w banku się pojawić i z bankiem o finansowaniu porozmawiać. I tak na to patrzymy, zachęcamy klientów do tego, żeby poszukiwali źródeł finansowania zarówno w banku, natomiast jeżeli to jest ten wcześniejszy etap, to podpowiadamy, gdzie i do kogo się zwrócić, żeby te finansowania z innych źródeł pozyskać.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.